Sposób na kamień pod prysznicem? Skuteczny i tani trik. Weź starą szmatkę z mikrofibry i potnij ją na kawałki. Przygotuj miskę i nalej do niej octu. Zamocz w nim paski i upewnij się, że dobrze nasiąknęły. Rozłóż je w miejscu, gdzie zauważysz kamień. Zostaw okłady na około godzinę, a po tym czasie po prostu je ściągnij. Pozostałości przetrzyj gąbką i gotowe. Efekt zauważysz od razu. Do miseczki nalewamy octu, a następnie ręcznik papierowy nasączamy w nim. Jeśli pod kołnierzem w łazience mamy brzydki kamień, wystarczy przykleić ręcznik papierowy i zostawić na jakiś czas. Na koniec wystarczy spuścić wodę i gotowe. Kamień zejdzie bez problemu. Masz problem z zaparowanym lustrem w łazience? Wystarczy pianka do golenia. Rozprowadź ją na szybie, a potem dokładnie zetrzyj. Pamiętaj, zabieg ten warto powtarzać co kilkanaście dni, aby utrzymać efekt niezaparowanych szyb. Wrzuciłam tabletkę do pralki i włączyłam program. Zszarzały ręcznik znów jest śnieżno-biały. Aspiryna rozjaśnia żółte plamy. Co więcej, robi to delikatnie, nie powodując żadnych trwałych uszkodzeń materiału, ani nie pozostawiając po sobie silnego zapachu, jak to ma miejsce w przypadku wybielaczy. Wpleciona w tkaninę może usunąć zakorzeniony brud, który powoduje odbarwienia. Zadbaj o swój komfort i bezpieczeństwo. Poznaj, jak usunąć kamień z czajnika domowym sposobem. Jak się pozbyć kamienia z czajnika? Nic prostszego. Aspiryna gości w większości domowych apteczek. Jeśli się przeterminuje, to absolutnie nie wyrzucaj jej do śmieci. Wykorzystaj ją. Uzupełnij czajnik ciepłą wodą, wrzuć do niego dwie tabletki i odstaw na minimum 2 godziny. Jeśli Twoje urządzenie jest mocno zakamienione, czas ten będzie dłuższy. Następnie wylej zawartość czajnika i dokładnie go wypłucz. Zobaczysz, że po kamieniu nie ma nawet śladu.